Ale co nic?
A pewnie, pewnie, a pewnie, że nic!
Ale co nic? Co? Uważaj z tym, co?
Sama na nic nie zapracowałaś!
A ty na co dokładałeś? Na co?
No, widzi pan, chce wszystko, a nie należy jej się
A ty na co zapracowałeś? Weź się
Proszę państwa,
nic!
uspokój, bo...
proszę o spokój.
Nic!
Co?
Widzi pan, widzi pan, wiedziałem, że tak będzie. To jest skandal!
Panie Jaworski! Błagam!
Chcę samochód!
Kończąc sprawę, poza wcześniej wymienionymi, srebrna zastawa trafia do pana Antoniego Jaworskiego, natomiast samochód z dwa tysiące szesnastego roku trafia do pani Pauliny Wolskiej, tak?
Tak.
Dobrze. Skoro sprawę nieruchomości mamy zakończoną, przejdźmy teraz do opieki nad dziećmi.
O, przepraszam. Chciałbym coś powiedzieć.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Zdaję sobie sprawę, że prawa rodzicielskie zwykle są po stronie matki. To jest niezwykle krzywdzące i bolesne dla nas ojców. I stresujące dla dzieci. A ja nie chcę przysparzać nam dodatkowych nerwów i już tak jest niełatwo. Dlatego nie będę oponować w tej sprawie. Tak, zgadzam się przekazać pełne prawa rodzicielskie mojej byłej żonie.
No to świetnie, bo to bardzo ułatwia sprawę całą, więc ja tutaj już notuję.
Zaraz, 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 chwileczkę. Ale nie sądzę, żeby mądrze było pozbawiać dzieci możliwości przebywania z ojcem.
No, przecież będę je odwiedzał co dwa tygodnie, czasem będą mogły u mnie spać.
Nie, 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 ale to nie w tym rzecz. Ja po prostu strasznie rozpieszczam dzieciaki. Nie potrafię stawiać granic, pilnować, a dzieci potrzebują ojcowskiej ręki, zwłaszcza w momencie, kiedy zaczynają dorastać. Jako matka dbająca o dobro dzieci, muszę nalegać, aby zostały pod opieką ojca.
Jest pani pewna?
Tak.
A to ciekawe.
Widzi pan, jak Antek tutaj walczy o swoje, a to wszystko dla dobra dzieci, jest naprawdę wspaniałym i opiekuńczym ojcem.
Ja pozwolę się nie zgodzić, drogi panie. Ja w domu zamieniam się w pluszowego misia. To ona całe życie i nasz dom trzymała w ryzach. Dzieci ze mną nie miałyby dobrego startu.
Jesteś misiem, którego potrzebują. A ja na przykład. Na przykład moja praca zajmuje mi bardzo dużo czasu, a to przeszkadza w rodzicielstwie. A Antek ma nienormowany czas pracy, sam jest sobie szefem. Może się chyba dostosować, prawda?
Owszem, mógłbym pracować wtedy, kiedy mi się podoba. Jeżeli nadal miałbym auto, a nie mam. Dzieciaki będą całe dni spędzać ze mną w domu. To nie jest dobre zarówno dla dzieci, jak i dla mnie. A ona świetnie sobie radzi z dziećmi. Jest nauczycielką.
O, tak, tak, tak. Jestem nauczycielką w publicznej podstawówce. Widział pan pensję nauczyciela? Resztki uczuć, jakie żywię wobec dzieci, uchodzą ze mnie w okolicy długiej przerwy.
Ale będziesz mogła wyjeżdżać na wakacje, masz samochód, będziesz mogła się relaksować.
Rany bos! Spokój! Tu chodzi o dzieci. Jak tak można?
Ma pan dzieci?
Nie, nie mam.
No, to nic pan o tym nie wie.
Tak, ale to nie zmienia faktu, że mogę dokonywać osądów sytuacji.
I pewnie ktoś panu sprząta, tak?
Hmm.
Tak, ale to nie ma związku ze sprawą.
I pewnie pana wożą służbowymi samochodami, prawda?
Tak. I wolne weekendy.
Tak.
I święta?
Ustawowe dni urlopowe. A, pewnie ma pan jakieś do odebrania.
No tak, ale to...
Pan powinien je wziąć.
Tak. Słucham?
Kasia, Mareczek, chodźcie, chodźcie. Pan chce was poznać.
Dobrze, a angielski dwa razy tygodniowo. trzysta... O, trzysta dwadzieścia, tak. Kolonie trzy tysiące dwieście. Co za cenę? Buty, buty na W F czterysta. Za
Backdoor. Wyjście awaryjne. Nowy odcinek w poniedziałek o dwudziestej drugiej w Comedy Central.